Lubisz problemy? A wiesz, jakie są najczęstsze źródła problemów w swoim życiu? No właśnie, o tym za chwilę. Cześć, nazywam się Fryderyk Karzełek i codziennie o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć w klubie pięć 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 budzę ludzi do tego, aby zmieniając swoje nawyki, zmieniali swoje życie. Tym razem dodam na lepsze. Okej, bo tak jest właśnie z naszymi problemami, że często potwornie utrudniają nam życie. W ogóle to mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że, powiem teraz troszeczkę przekornie, problemy są dobre. Ale generalnie zastanówmy się teraz może, jaka jest ich praprzyczyna, skąd one się biorą. No i w ogóle w jakich obszarach. Zacznijmy od tego, że nasze życie można opisać tak zwanym heksagonem szczęścia. Heksagon szczęścia to figura geometryczna, która, którą można podzielić na sześć obszarów, sześć dziedzin, które, uwaga, opisują nasze życie. Wszystko zaczęło się w, u mnie wiele, wiele lat temu. To był rok chyba tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, kiedy gdzieś przeczytałem, jeszcze wtedy nie w internecie, tylko w bibliotece, że człowiek przychodzi na świat po to, żeby być szczęśliwy. No to na szybko zacząłem się zastanawiać nad tym, w której to było klasie, czy to było w podstawowej szkole, czy był jakiś przedmiot, gdzie uczono mnie, jak być w życiu szczęśliwym. Jak dobrze wiesz teraz, że, że takich przedmiotów po prostu w szkole nie ma. Nie uczy nas się tego. Pomimo, że człowiek przychodzi na świat po to, żeby być szczęśliwy. Na wielu moich wystąpieniach tysiącom ludzi zadałem już to pytanie, czy jest ktoś tutaj, kto nie chce. Jak do tej pory wszyscy chcieli, czyli sto procent, statystyka jest nieubłagana. Dlatego też w pewnym momencie zacząłem sobie zadawać pytanie, no dobrze, to od czego moje szczęście w życiu będzie zależeć? I właśnie na tej drodze powstał heksagon szczęścia. Zdałem sobie sprawę, że jest sześć dziedzin naszego życia, sześć bardzo ważnych obszarów, które będą decydować o tym, że będziemy szczęśliwi albo nie. Te sześć obszarów, trzeba jeszcze dodać jedną ważną rzecz, że one są dokładnie tak samo ważne. Słyszałeś kiedyś, że ktoś mówi, dla mnie rodzina jest najważniejsza. Jeszcze ktoś inny powie, zdrowie jest najważniejsze. Ale bardzo prze-, często przekonujemy się, przykładowo, kiedy zaczynają się poważne problemy finansowe, że to zdrowie i rodzina gdzieś tam schodzi na drugi plan, a problemy związane z finansami po prostu przesłaniają nam całą rzeczywistość. Albo problemy w pracy też mogą sprawić, że mm, mm, nie będziemy czuć się szczęśliwi.
Ok, mamy sześć obszarów, sześć dziedzin. Pierwsza z nich to nasza praca. Wychodzę z założenia, że praca powinna dawać nam nie tylko satysfakcję, ale uzupełniać nasze szczęście. W związku z czym nie możemy iść na kompromis. Jeżeli dana praca, którą wykonujemy, nasza praca, nie sprawia nam przyjemności, to trzeba za wszelką cenę znaleźć taką, która tę satysfakcję nam przyniesie. Drugim obszarem jest nasze zdrowie. Zdrowie, które powszechnie wiadomo, ten tylko się dowie, ile znaczy, kiedy je utracimy. Oprócz tego trzeci obszar to nasze relacje z ludźmi, czyli to są członkowie naszej rodziny, to są nasi przyjaciele. Czwarty obszar to finanse. Ktoś w tym momencie powie, czy też hmm, słyszymy to często. Pieniądze nie są w życiu najważniejsze. Otóż zgodnie z tym, co wam teraz mówię, faktycznie nie są najważniejsze, ale są dokładnie tak samo ważne jak zdrowie, jak nasze relacje z ludźmi i jak nasza praca. Zostały jeszcze dwa obszary. Czas dla siebie, czyli to miejsce takie trochę egoistyczne, kiedy zaspokajamy bardzo ważną naszą życiową potrzebę radości życia. Chcemy się cieszyć życiem, w związku z czym mamy pasję, mamy różnego rodzaju hobby, mamy sposób na spędzanie czasu poza pracą i poza wypoczynkiem. I wreszcie szósty obszar to permanentny rozwój osobisty. Zauważcie, że kiedy idziemy do kogoś na urodziny lub imieniny, życzymy mu dużo zdrowia, życzymy mu dużo szczęścia, a w zasadzie powinniśmy mu życzyć dobrej pracy, dużo pieniędzy, wspaniałego zdrowia, pięknych relacji z ludźmi, rozwoju osobistego, tego codziennego i niezwykle cennego czasu dla siebie. To jest heksagon szczęścia. Sześć obszarów komplementarnych, uzupełniających się. Każdy z nich, poza jednym, daje pewnego rodzaju oznaki deficytu. I to jeszcze chcę Ci dzisiaj powiedzieć. Na pewno kiedyś jeszcze wrócę tutaj na tym kanale do heksagonu szczęścia, ale teraz posłuchaj uważnie. Kiedy nie masz pracy, wiesz to od razu. Po prostu jesteśmy bezrobotni. Kiedy nie mamy pieniędzy, jest problem w obszarze pod tytułem finanse, to po prostu nie mamy na zapłacenie rachunków. Albo brakuje nam pieniędzy na rzeczy w naszym życiu ważne. Kiedy dokucza nam choroba, czyli jest problem w obszarze zdrowia, to wiemy to od razu. Czujemy, jesteśmy bez energii, coś nas boli. W obszarze relacje, kiedy pojawia się problem, natychmiast to odczuwamy. Czy tracimy kogoś bliskiego, czy poszukujemy kogoś bliskiego, czy też może po prostu pojawia się tam problem, to jest to problem natury emocjonalnej. Kiedy jest problem w momencie, w obszarze czas dla siebie, nudzimy się, następuje pewnego rodzaju frustracja, no bo ileż można oglądać seriale w telewizji. Tylko jeden z obszarów nie daje symptomów deficytu. To jest obszar permanentny rozwój osobisty, czyli ciągłe polepszanie się intelektualnie, emocjonalnie i duchowo. Podsumowując teraz e, całą wiedzę na temat heksagonu szczęścia, tę absolutnie podstawową, zapamiętaj tylko, że jest sześć obszarów w naszym życiu, że one są dokładnie tak samo ważne i że jeżeli w jednym miejscu, i to jest ta odpowiedź na dzisiejszą zapowiedź, że jeżeli w którymkolwiek z tych obszarów pojawia się w cudzysłowie problem, to natychmiast, nawet jeżeli jest niewielki, zaczyna jak efekt domina generować w następnych obszarach. Jeżeli nie lubisz problemów, zadbaj o to, żeby w Twoim heksagonie szczęścia panowała równowaga. Zadbaj o to, żeby planując każdy tydzień uwzględniać każdy z tych sześciu obszarów, czyli planujesz coś dla swojej pracy, żeby stać się lepszym, planujesz coś dla swoich finansów, planujesz coś każdego tygodnia, może nawet każdego dnia dla swojego zdrowia. Planujesz coś dla swoich bliskich, dla przyjaciół, żeby utrzymać bądź poprawić relacje. Planujesz coś dla siebie, co poprawi Twoją radość życia, co sprawi, że poczujesz się lepiej, że naładujesz akumulatory w czasie poza pracą. I wreszcie koniecznie planuj każdego dnia coś, aby poprawić Twoją sytuację pod względem intelektualnym, emocjonalnym i duchowym. Jeżeli to będziesz robić, problemy w Twoim życiu będą miały... Z... Dobrze, one nie znikną, ale będą miały zdecydowanie mniejsze przełożenie na inne obszary Twojego życia. Będą być może, nie będą właśnie wywoływać katastrof i kryzysów w Twoim życiu, jeżeli zachowasz balans w swoim heksagonie szczęścia. Jeżeli chcesz więcej się dowiedzieć na temat heksagonu szczęścia i jak ja dochodziłem do mojej równowagi, która zresztą nie była specjalnie równą i gładką drogą, tylko bardzo wyboistą, to zapraszam Cię do zapoznania się z moją książką, która nazywa się Pieniądze są sexy. A oprócz tego oczywiście zapraszam Cię do zasubskrybowania tego kanału, polubienia tego filmu i na pewno już wkrótce znajdziesz tutaj kolejne filmy, które będą dawały Ci wartość po to, aby na drodze zmiany nawyków zmieniać swoje życie na lepsze.